Cześć, witajcie, z tej strony ja, Mikalo, witam was w pierwszym odcinku na tym kanale. Ponieważ dzisiaj jest taki filmik z twarzą, kamerką i w ogóle. Dzisiaj ze mną Błażej, przywitaj się.
Hejka!
I takie filmy jak ten, albo w ogóle są na kanale Błażeja, na przykład na kanale Błażeja robiliśmy na przykład, robiliśmy na przykład slajma, co tam jeszcze robiliśmy, o te, tak, o babeczki też robiliśmy.
Babeczki!
Mm, robiliśmy to na przykład, otwieraliśmy pięć paczek Błażeja i takie filmy były na tamtym kanale. Postanowiliśmy teraz, że zrobimy to na moim kanale, więc jeśli ktoś nie widział tamtych filmów, to może będą linki w opisie do tamtych właśnie filmów. I dzisiaj będę robić, będę uczył się robić naleśniki, naleśniki takie fajne, mamy nawet truskawki, to takie z truskawkami.
Tak.
A mamy też, mam bite śmietany, no właśnie.
Jeszcze mamy bitą śmietanę! Wyciągnę, co?
No właśnie, no to poczekajcie, niech Błażej wyciągnie bitą śmietanę. Mamy bitą śmietanę od prezydenta, dosyć taka, dosyć taka prestiżowa, bym powiedział, e, więc spoko. I mamy tutaj, będziemy robić naleśniczki, więc zostawcie łapkę w górę, jeżeli byście chcieli więcej odcinków, a może pizza challenge z Błażejem, to zostawcie koniecznie pięć tysięcy łapek w górę, a może niedługo pojawi się taki odcinek. Oczywiście subskrybujcie kanał tutaj, żeby mieć subskrypcję na tym kanale oraz na kanale Błażeja, to byłoby spoko, link w opisie. I możemy zaczynać, ale najpierw intro. Więc na początku pokażę Wam, co mam, co przygotowałem. Na początku mamy taką bialutką miseczkę, w której będziemy mieszać wszystkie składniki do naleśników. Mamy w miseczce dwa jajka, które będę rozbijać na odcinku z Błażejem. E, nie udało mi się tych jajek rozbić.
Będzie super.
A nie wiem, czy teraz znowu to zrobię, pewnie znowu mi się nie uda, ale to nieważne. Mamy oczywiście truskawki, które będą potem do dekoracji, no do po prostu lepszej, do lepszych naleśników. E, co to jest?
Do mieszania, bo nie wziąłem miksera.
Do mieszanka, no nie ma?
Jeśli będzie potrzeba, to użyjemy miksera. Ale na razie spróbujemy łopatką.
Tak, i mamy szklaneczkę, nie wiem do czego, do wody.
Odmierzyć mąkę, bo nie mamy tej miarki. To musisz jedną szklankę mąki i takie.
Aha, przecież. No i mamy jeszcze mąkę, mąkę wrocławską, wrocławską, najlepszą do naleśników, oraz mamy mleko, no bo jest ono chyba bardzo ważne, więc możemy zaczynać. Więc musimy powiedzieć, co mam na początek zrobić. Co?
Na początku musisz otworzyć mąkę i jedną szklankę wysypać do miski.
Okej. Musimy na początek odpakować Basię.
Ale po co nożyczkami? To się rozrywa.
A to czy mogę tak jakoś... Aha!
<laughs>
O kurde, dobra. To będzie syf. Ja już to widzę. Nie, jak to się otwiera?
Uwaga.
Czekaj. Tak? Dobrze robię?
No, o, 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 umie.
Brawo, ładnie.
Cieszysz się?
Tak, bardzo się cieszę.
Ale ładnie, idzie mu.
O Jezu, troszeczkę osypiało się, ale to nieistotne. I muszę zrobić jedną, y, skla y, jedną szklankę, jedną szklankę mąki.
Tak. Prób.
Tak mogę?
No i wtedy...
A, jaki lifehack dziki.
No, lifehack.
Chcecie lifehacki, to łapka w górę. To zrobimy jakieś lifehacki dzikie.
Dobra.
E, dobra, wsypujemy szklankę tego, tej mączki. Myślę, że tyle jest wystarczająco. Co nie?
No, może być.
Zamykamy i uwaga, uwaga, i nam to od razu sypać, tak?
Tak.
Dobra, więc uwaga, wsypujemy!
Uuu.
I mamy pierwszą rzecz do naleśników.
No najgorsza jest mąka, bo syfi najbardziej. Możecie zobaczyć sobie.
Jak? A nie jajko?
Co?
Nie jajko? No to daj dwa jajka.
Czemu? Ja się boję, bo po ostatnim odcinku to, to nie mam dobrych wspomnień.
To jest druga próba. Pierwsza się nie udała Mikołajowi na odcinku poprzednim.
Na odcinku, Błażeja, możecie sprawdzić. Nie, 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 ja się boję, że znowu zwalę i to będzie tyle. I ja się boję.
Jak daj od bluzki, abyś nie pokrakał.
A wła- o właśnie, dobra, to ja daję, o tak.
I lekko.
Czyli tak, mam tak, walnąć i tak. Ja się boję, wiecie jak ja się, wiecie, mam stresa, bo ja znowu pewnie zwalę. Nie wiem, czy mam stresa, skoro nic się nie stanie, ale... Dobra. Wiedziałem. Kurde. O kurde, jeszcze to. Widzimy się zaraz, widzimy się zaraz. Dobra, więc jesteśmy po przerwie, Błażej posprzątał, no i teraz Błażej będzie rozbijał i te jednak jajka, bo on jest profesjonalistą, prawda?
Uwaga, raz, dwa, trzy, hop. Tak.
Wow, jak profesjonal i wziup.
I...
Ładnie pokazałem, jestem profesjonalnym y, nagra... Dobre.
Profesjonalne nagranie. I teraz skorupkę wyrzucamy.
No. Okej, wyrzucamy. Wsium.
Yy, I mamy jakby pół jajka i jedno jajko do tego. I teraz Mikołaj otworzy.
I jedną, jedną szklankę mleka, tak?
Tak, jedną szklankę mleka.
Dobra. Dobra, i wlewamy jedną... Jeszcze jak wyleję, to będzie.
No, uwaga.
Jest, dobra. Umiem, umiem mleko lać, no po prostu brawo.
Ziu!
Aż kapło.
Ale ładnie.
I wlewamy, o.
A.
No widzisz, li life hack.
I wiesz co, weź, weź przygotuj też, y, ups, trzy czwarte gazowanej wody, bo kupiliśmy też gazowaną wodę.
Czyli trzy czwartą szklankę.
Tak, trzy czwartą.
Dobra.
Więc weź wodę.
Nie lu- nienawidzę gazowanej wody. To wam taki fakt. Jakaś Kinga Pienińska, nie wiem co to kurde jest.
Pierwszy raz.
Co to jest za marka, jakaś...
Y, pierwszy raz kupiliśmy.
O jakie...
Uhuhu.
Ale dziko. Niedobre, nienawidzę.
Daj mi. Okej, ja sobie spróbuję.
No masz.
Dobra, taka słabo gazowana. Trzy czwarte szklanki.
Szklanki na ile? A ile to jest?
<laughs> Ile to jest trzy czwarte?
<laughs> Mm, tak.
Więcej niż połowa. To jest połowa i połowa połowy. No, okej. Chociaż upij trochę.
To nie, troszeczkę wyleję, bo to jest mąka.
No, wlej.
Wlewamy. Czy ja sobie wylałem, nie komentuję, wylałem tyłem, kurde, troszeczkę wody.
Serio?
Jak ja to zrobiłem?
Lol.
Nie mam pytań.
Brawo.
Ym, dobra, teraz, teraz będziemy mieszać, więc mieszamy. Jezu, nie. To jest, to jest, to jest żart.
<laughs> Pokaż.
To jest żart. Ja nienawidzę tego odcinka.
Widzimy się po przerwie. Dobra, więc e, zmieniliśmy plany, że będziemy jednak to robić w mikserze, będzie prościej i lepiej, więc mamy tutaj taką masę. Dobra, mieszamy i za chwilę zaczynamy. Dobra, lecimy. I będziemy mieszać do uzyskania gładkiej masy. Masy. Teraz Błażej będzie robił.
Czyli co ogólnie? Ja dałem tylko jajko, a ty resztę.
Mhm. No właśnie.
A!
Co?
Sól.
Wystarczy.
Mówisz?
To nie to jest... To znowu mieszamy.
A! Damy jeszcze łyżkę oleju.
Ha! Pacany jesteśmy.
Co?
Pacany jesteśmy, że nie wiemy o tym.
Albo na oko wylej, no na oko wylej, spróbuj. Okej.
Więc mieszamy!
To co, Mikołaj? Widzimy się?
Zaraz! Dobra, więc mamy naszą patelnię. Musimy najpierw rozgrzać ogień. Dobra, mamy. Taki może być.
No. Daj patelnię.
Dajmy patelnię.
I ona musi się chwilę rozgrzać.
Dobra, więc poczekajmy, aż się rozgrzeje. I teraz wlewamy i naprawdę musi być to bardzo malutko, więc muszę się naprawdę skupić. I
Koniec. No!
starczy naprawdę?
To chyba, bo tam już mamy olej, to ma tylko...
Musimy... Rozprowadzimy po patelni, żeby wyglądało cool.
I chwilę poczekamy, aż to się jeszcze rozgrzeje, tak pół minutki. A! No!
<laughs> Tak lampę, będę...
Idź. No! Widzów chcesz bić? Widzów?
Nie, a nie, to nie, ale siebie tak...
Nie.
No to...
Nie. Co ty zaraz?
Nie, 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 nie.
No.
Zostaw! Dobra, koniec.
No. Remis.
Dobra, chyba się patelnia już nagrzała.
E, tak, zmniejsz ogień. Całą chochlę wlewaj, a ja rozprowadzę to.
A tak wlewam? Okej, dobra, o, w końcu to się mi pomoże.
Nie wiem, czy to wyjdzie.
Naleśnik. Masywniejszy naleśnik.
No.
Naleśniczek będzie taki dobry. Będziemy jeszcze truskaweczki, więc naprawdę będzie bardzo fajny. Mm, więc czekamy.
A skąd wiesz, kiedy jest zrobiony?
Nie wiem.
Jak będą bąbelki na naleśniku, to znaczy, że trzeba go przewrócić.
Jak go przewrócić? Ja nie jestem pewien, jak, jak mi spadnie na rękę? Ja, ja jestem pewien, że mi spadnie na rękę. I będzie amputacja ręki do szpitala pojada. Ty zrobisz na, na sam początek, żeby pokazać widzom, jak to się robi, profesjonalista.
Okej, co? A jeszcze biały, nie?
O Jezu, bialutki jak biel. To niech się smaży. Musimy chyba teraz obwrócić go, więc uwaga, Błażej pokaże swoje sztuczki magiczne. Wow, brawo, łapka w górę.
Jej, wyszło!
Bardzo ładniutki naleśniczek, patrz, jaki piękny. Piękniutki, jeszcze musi się ta druga strona opalić. Opalić. I będzie gotowy. Jeden naleśnik, pierwszy.
Jej, wyszło!
Like, łapka w górę. Dobra, muszę teraz to nałożyć na talerz, boję się, bo pewnie zwalę albo coś się stanie. Więc musimy... O kurde, a nie, to banał.
No.
Ale proste! Jezu, myślałem, że to będzie hardkorowe, to jest banał. Więc yy, nawet dla takich yy, nubów jak ja to jest bardzo banalne. Yy, więc musimy teraz drugie ciasto zrobić, tak?
Tak. I teraz daj może dwie całe, aby było duże.
Yy, żeby był taki jeden duży naleśnik, więc lecimy.
No.
I lejemy i będzie taki ogromny, duży naleśnik, taki masywny mniam będzie.
No. I będzie super wielki.
Jak naleśnik, więc czekamy, aż się zrobi pierwsza część.
Najpierw usmażymy te naleśniki, które są jeszcze chyba dwa około. I będziemy dekorowali.
Jej! Uwaga, patrzymy, patrzymy! Jop! Wow! Super! Ładniutki naleśnik i robimy teraz drugą stronę, więc robimy.
Oj, chyba trochę za długo. Uwaga, zobaczymy, jaka jest druga strona. Może dobry jest.
E tam, dobry jest, tak czy siak, tak czy siak jest dobry, bo my kiedyś jedliśmy jest to takie bardziej spalone, więc naprawdę jest y, dobry. Więc wlewamy znowu olej i teraz znowu nalejemy trzeciego naleśnika. Jezus Maria, nie strasz mnie.
Uwaga, czekaj.
O! O!
<laughs> Dobre? Nie? Co?
No, no.
Mmm, dobre.
Nie lubię bitej śmietany. Dobra, teraz Błażej wleje naleśnika, więc leję. I jeszcze drugą.
Tak.
Okidoki. Mamy, rozprowadza ładnie.
I będzie kolejny.
Więc już wam nie będziemy y, marnować czasu i po prostu będziemy jak to się całkowicie zrobi, więc czekajcie. Więc Błażej ładnie obrał, ogarnął te truskawki i można je zjeść, więc sobie jem, zjem pierwszą truskawkę w tym roku, taką ładniutką truskawkę, więc sobie biorę do buzi i jem. Mmm.
Jak?
Bardzo dobre, więc polecam. No więc przechodzimy do...
Lepsza niż bita śmietana?
Tak, nie lubię bitej śmietany tak bardzo. Więc za chwilę będziemy robić naleśniczki, więc się cieszymy, jej! Więc za chwilę przechodzimy do nich. Dobra, więc przygotowaliśmy tu wszystkie naleśniczki, o, są bardzo fajne. Więc mam tutaj na talerz, bierzemy sobie na talerzyk. Mamy bardzo ładne, naprawdę będą smakowite, nie mogę się doczekać, aż im zjem, spróbuję. Więc tak, na sam początek byłoby dobrze, by dać tutaj bitą śmietanę, nie?
No.
Bitą śmietanę. O, bita śmietanka, łapka w górę.
Nie wiem ile tego.
Tyle wystarczy.
Mówisz?
Tak.
Tak, tylko trochę musisz je pokroić.
Tu mamy jedną część taką, już sobie przygotowałem, dobra, o ładnie, o, ładniutko. Dobra, ale byłoby jakbym się przyciął.
Ale aż strach.
Jakbym się przyciął na odcinku, to byłoby oj, oj, oj.
Takie ujujujuju.
Dobra, chyba, chyba już dobra jest.
Jeszcze dawaj, jeszcze, co ty?
No i teraz musimy chyba na pół, nie?
No, jakoś.
Bo robimy trójkąty, więc boję się. Okej.
Nie wiem, czy to o to chodziło, ale okej.
Okay.
I teraz...
I tutaj, tutaj też chyba.
No! <laughs> Daj mi to śmietanę. No.
Tutaj?
No. Żeby się jakoś trzymało, nie?
Już. Błażej da. Siups.
Siup.
O, dobra.
O, ideolo.
Truskawka.
Czekajcie, tego nie było.
O, mhm, ale dobra.
Mm. <laughs>
O, o, ładniutko.
No, w końcu jakoś to wygląda.
Tak, więc mamy pierwszy naleśnik i on jest gigantyczny. Dobra, no i mamy kolejnego naleśnika. Ja właśnie nie wiem, co by tutaj by trzeba było zrobić. No najpierw dodamy sobie bitą śmietanę.
Może zrobimy to tak.
O, tak.
Uuu.
Spróbujemy w ten sposób.
Taką spiralę. Okej, mamy. Ładnie to wygląda naprawdę.
Teraz ja truskawki dam.
Okej, teraz sobie tu kaweczki dasz. Niam, niam, niam.
Niech będzie tyle.
Świetnie. Smakowicie to wygląda. Teraz tak.
O.
Mhm. Niam, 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 niam.
Wyszło chyba.
Wyszło. O. I będą... Chyba to kładziemy truskawki. Ok, jedna, druga, trzecia i czwarta.
Nie no, mi się wydaje, że okej, jak na <laughs> pierwsze próby.
No i teraz trzeba to jakoś, teraz trzeba to wziąć jakoś tu. Więc za chwilę robimy degustację. Super! Więc nie mogę doczekać, aż zjem, więc czekajcie. Dobra, nadeszła ta chwila, kiedy spróbuję tego, co zrobiłem. No ja w sumie, można powiedzieć, z pomocą Błażeja. Więc musimy odkroić i spróbujemy. Dobra, wkroimy sobie tą część. O!
I truskawkę jeszcze weź na kój i...
Mm.
<laughs> Ja też chcę!
Mm.
O, Rajusiu.
Pyszne.
No bo wiesz, one są wbitą śmietaną, więc trzeba sobie je nakuwać.
Mm.
No powiedz coś, a nie cały czas jesz i jesz. Co mam widzowie patrzeć tylko jak jesz? Dobra, więc ja próbuję sobie mojej części. Ja mam fajnie, bo tutaj, tutaj mam na cztery części jakby zrobione. I naleśnik do buzi. Uwaga.
O, jaką masz fajną część.
Niebo w gębie.
No nie bo nie bo.
O, Rajusiu.
Dobra, teraz ja chcę próbować tą część taką. Ja też chcę. O Jezu, jaka to jest wielka. <laughs> Przepraszam bardzo, jak mam to wziąć? Rozwaliłem wszystko. Rozwaliłem wszystko. Ale syf.
Ja sobie wezmę.
Tym akcentem kończymy ten odcinek. Zostawcie truskawkowe łapeczki w górę, jeśli chcecie jakieś następne y, naleśniki czy coś, pankejki, może to łapka w górę. Piszcie pomysły na, na filmy w komentarzach tam. Subskrybujcie mój kanał. Road to dwieście tysięcy subskrypcji, może się kiedyś uda. Więc dziękujemy wam za oglądanie i do zobaczenia. Pa, pa!
Pa!